Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na pogadankę na temat sprzątania. Mam nadzieję, że jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to gdzieś te moje filmy zmotywowały Was do sprzątania. Może udało Wam się odgracić jakąś część Waszego mieszkania, domu, czy może udało Wam się odgracić całą Waszą przestrzeń. Dajcie znać w komentarzach. Natomiast jeżeli jeszcze do tego nie doszło z jakichś powodów, to mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się przyda. Pod tym odcinkiem znajdziecie też inne filmy, które nagrałam już wcześniej, które gdzieś mogą Wam w tym sprzątaniu pomóc, które pomogą Wam rozprawić się na przykład z sentymentem do rzeczy. A dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o moim zdaniem najprostszej metodzie sprzątania. Nieważne, czy mówimy o jakimś konkretnym tylko miejscu typu sypialnia, albo nie wiem, kuchnia, czy mówimy o mieszkaniach, bądź też domach, albo garażach. To będzie metoda niezwykle prosta. Wiem, że metod sprzątania jest mnóstwo. Ostatnio najbardziej popularna chyba jest metoda Marie Kondo, z którą ja się szczerze powiedziawszy nie utożsamiam, nie stosowałam jej, bo mimo przeczytania książki Magia Sprzątania jakoś uważam, że akurat ta metoda sprzątania do mnie nie pasuje. Z tego względu, że Marie zakłada coś takiego, że będziemy sprzątać kategoriami. Jeżeli na przykład zabieramy się za ubrania, mamy z całego swojego domu, mieszkania zebrać wszystkie ubrania, jakie mamy i zostawić w jednym miejscu, żeby widzieć, co mamy, ile tego jest i w ten sposób sprzątamy. Bierzemy każdą rzecz do ręki, sprawdzamy, jakie wywołuje w nas emocje, mamy pozostawiać tylko te rzeczy, które gdzieś tam wywołują w nas szczęście. I powiem Wam tak, jeśli chodzi o zbieranie ubrań w jednym miejscu, to pewnie pamiętacie mój filmik o sprzątaniu szafy, który jakiś czas temu się pojawił i to jest fajna sprawa, bo rzeczywiście widzicie, ile danych rzeczy macie. Widzicie czasami taki ogrom rzeczy, że sami się łapiecie za głowę, że ile tego jest, jak mogłem tyle pieniędzy na to wydać, albo jak mogłem tyle miejsca na te rzeczy poświęcić, więc gdzieś to jest taki dla nas impuls, żeby wziąć się za ten porządek. Natomiast jest też często druga strona medalu. Ten ogrom rzeczy, jeżeli naprawdę macie bardzo dużo rzeczy, niekoniecznie ubrań, ale mogą to być wszelkie inne rzeczy, zabawki dziecięce, jakieś rzeczy związane z gotowaniem. Jeżeli jest ich naprawdę bardzo dużo, mogą one wywołać w nas taką reakcję, kurczę, tego jest tak dużo, na pewno temu sprzątaniu nie podołam, na pewno tego nie ogarnę. Więc moim zdaniem zabieranie się od razu, mając bardzo dużo rzeczy za jedną kategorię, no może wywołać po prostu taką reakcję, że gdzieś ta noga nam się powinie i stwierdzimy, dobra, nieważne, nie zabieram się za to, tego jest za dużo, może innym razem. I będziemy tak tą decyzję o sprzątaniu, odgracaniu po prostu odciągać w nieskończoność. Dlatego moim zdaniem fajna jest metoda po prostu małych kroków, żeby zacząć od czegokolwiek, zrobić ten pierwszy krok. Jak ostatnio wspominałam Wam o nauce hiszpańskiego, to też właśnie ktoś zostawił bardzo fajny komentarz, że właśnie chodzi o to, żeby nawet poświęcić na daną część Na daną czynność, nie część, na daną czynność 5 minut, bo to zawsze jest lepsze niż nic. Lepiej 5 minut, niż nie poświęcić na tą czynność w ogóle swojego czasu. Więc jeżeli mówimy o odgracaniu naprawdę dużych przestrzeni, to warto moim zdaniem właśnie zabrać się za metodę małych kroków. I tutaj zależy od Was, czy zabierzecie się na przykład za jedną komodę, albo tylko za jedną szafkę, albo za jedną szufladę. Może stwierdzicie, że ogarniecie najpierw jedną część szafy. Jeżeli macie ubrania, które wiszą na drążkach i na przykład tych drążków macie kilka, to możecie stwierdzić, że dzisiaj posprzątam tylko ubrania na jednym drążku. Chodzi o to, żeby zrobić już jakiś krok ku temu porządkowi, który chcecie osiągnąć, a nie stawiać sobie za zadanie dzisiaj ogarnę wszystkie moje ubrania, bo na wiele osób może ta metoda zadziałać. Rzeczywiście stwierdzicie, tak, dzisiaj jest ten dzień, biorę się za sprzątanie, ogarnę wszystkie swoje rzeczy, ale nie oszukujmy się, nie każdy jest taki i może to spowodować taką sytuację właśnie odwrotną, że stwierdzimy, nie, tego jest za dużo, nie biorę się za to, albo zostawimy te rzeczy, niech sobie tak dalej leżą. Może się zabiorę jutro, za tydzień, za miesiąc. Potem niestety ciężko jest nam się zmotywować, żeby do robienia tego porządku powrócić. Więc u mnie się sprawdziła już właśnie chyba 3 lata temu metoda małych kroczków. Zaczęłam najpierw od kosmetyków, potem sobie robiłam porządki w szafce, gdzie mam takie zapasy jedzeniowe. Przeglądałam daty produktów, zastanawiałam się, czy aby na pewno wszystko wykorzystam i tak dalej. Więc wyznaczałam sobie takie małe strefy, którymi wiedziałam, że jestem w stanie się zająć, że one mnie nie przytłoczą. Możecie zacząć od posprzątania w torebce, dajcie znać, <laughs> czy nosicie bardzo duże ciężary w torebkach, czy raczej stawiacie tak jak ja na brak torebki, wszystko w kieszeniach, <laughs> albo na takie malutkie torebki i plecaki, gdzie niewiele rzeczy się mieści. Ja kiedyś też byłam w jakimś takim, nie wiem nawet jak to nazwać, w takim przeświadczeniu, że przecież jak kobieta jest dorosła, to musi mieć dużą torebkę wepchaną rzeczami, które potrzebuje, ale ja jak sobie tak myślałam, co ja mam do tej mojej torebki włożyć, jak na przykład idę do pracy, czy na zajęcia na uczelnię szłam, czy gdziekolwiek indziej, co ja mam włożyć, skoro tak naprawdę ja nic za bardzo nie potrzebuję. I wiadomo, klucze, telefon, portfel, może coś, jakaś przekąska, coś do zjedzenia, ale nie rozumiałam brania ze sobą kosmetyczki, lusterek, jakichś nie wiadomo jakich innych rzeczy. I gdzieś, nie wiem, mam wrażenie, że jest wiele takich momentów, gdzie coś jest wyuczone, coś jest utarte w społeczeństwie i my też tak robimy, mimo że w ogóle nie widzimy w tym znaczenia. Dajcie znać, czy macie też tak z torebkami, że nosicie rzeczy, których kompletnie nie potrzebujecie. Dajcie znać, kto z Was zabierze się za porządki w torebce po tym filmie. Więc chodzi o to, żeby wybrać sobie jakąś małą przestrzeń. I to, co sobie też wynotowałam, co jest dla mnie też bardzo istotne, to to, że jak już wyznaczycie sobie jakąś przestrzeń, którą chcecie posprzątać, to wybierajcie z tej przestrzeni rzeczy, których rzeczywiście potrzebujecie.
Jeżeli macie do czynienia z rzeczami sentymentalnymi, to oczywiście warto je zachowywać, ale takie, które wywołują w Was tylko pozytywne emocje, bo jeżeli trzymacie jakieś rzeczy po ex albo po jakichś takich relacjach, które się skończyły i gdzieś powodują w Was smutek, a nie radość, to myślę, że takich rzeczy nie warto trzymać, bo to właśnie będzie ciągle gdzieś tam rozgrzebywanie może ran, albo będzie powodować w Was smutek, a tego byście chyba nie chcieli, żeby co jakiś czas wracały do Was jakieś przykre wspomnienia. Ja też nagrałam dla Was odcinek o tym, jak pozbyć się sentymentu do rzeczy, jakie rzeczy sentymentalne zostawiać, żeby sobie mieszkania nie zagracić. Szczególnie myślę, jeżeli jesteście rodzicami, to może Wam się ten odcinek przydać. Chodzi mi, jeżeli jesteście rodzicami dzieci już dorosłych, które za chwilę się wyprowadzą albo już się wyprowadziły i macie jakieś rzeczy, z którymi ciężko jest się Wam rozstać, albo jesteście w takiej sytuacji, że jakaś bliska Wam osoba zmarła i musicie się zabrać za porządek z rzeczami po tej zmarłej osobie. Myślę, że ten odcinek może Wam pomóc, więc też link oczywiście na dole. Dla mnie też bardzo istotne jest to, że podczas sprzątania warto sobie wyznaczyć jakąś przestrzeń, jaką dane rzeczy będą zajmować. Bardzo dobrym przykładem zawsze są dziecięce zabawki, bo one potrafią leżeć wszędzie i zajmować każde miejsce. Co sobie nie wymyślicie, to często w domach, gdzie są dzieci, tam też zabawki leżą. Natomiast jeżeli wyznaczycie sobie jakąś konkretną przestrzeń, jakąś konkretną szafę, szafkę, komodę, gdzie te zabawki będą leżeć, będziecie się trzymać tego, że tych zabawek musi być tyle, ile się tam zmieści, to myślę, że będzie Wam też łatwiej, bo jeżeli przyniesiecie do domu jakieś nowe zabawki, które będą Waszym zakupem albo dzieci dostaną w prezencie, to będziecie już mieć taki nawyk w sobie, że w takim razie, skoro coś do domu przyszło, to czegoś trzeba się pozbyć, żeby zrobić na te nowe rzeczy miejsce. Ja też tak ostatnio zrobiłam. Dzieci moje przywiozły sporo zabawek i ogólnie prezentów z Polski, bo byliśmy na święta. No i stwierdziłam, że i tak nie będę mieć gdzie trzymać tych wszystkich rzeczy, więc trzeba zrobić porządek z tymi zabawkami, które już z nami są, które gdzieś może są zdekompletowane, uszkodzone, albo którymi chłopcy się po prostu już nie bawią z jakichś przyczyn. No i trochę rzeczy do naszego domu przybyło, trochę zabawek, natomiast udało mi się też części tych zabawek pozbyć, więc myślę, że zachowałam taki balans i to jest właśnie fajne, że moi chłopcy, myślę, że zawsze takie przykłady z mojego życia są dla Was najlepsze, najbardziej takie przemawiające. Moi chłopcy mają tutaj w tym pokoju, gdzie nagrywam, bo to jest ich pokój, taki duży regał Kallax. On ma takie kwadraty, gdzie można przechowywać rzeczy, można też takie pudła włożyć.
też na przechowywanie i my mamy tutaj tych przegródek, tych kwadratów 12, więc to nie jest ani ten największy Kallax, ani też nie jest to ten najmniejszy. Natomiast postanowiliśmy sobie z Aleksem, że zabawki będą tylko i wyłącznie właśnie na tym regale, bo nie mamy też możliwości, żeby tutaj nagle postawić jeszcze jedną komodę albo jakąś jeszcze jedną szafę, czy cokolwiek innego do przechowywania, więc nie ma opcji i tak, żeby chłopcy mieli więcej zabawek niż się na tym regale Kallax zmieści, więc myślę, że to też jest rozsądne, żeby posiadać tyle rzeczy, ile nam się mieści, a nie gdzieś upychać na siłę albo się o coś, nie daj Boże, <laughs> potykać, a tak się niestety czasami zdarza, że mamy jakieś rzeczy, które no nie za bardzo mamy gdzie schować, no i się o nie potykamy albo chowamy w różnych dziwnych miejscach. No i właśnie, ostatni punkt, który moim zdaniem jest też najbardziej istotny przy sprzątaniu, to to, żeby od razu jak zastanawiacie się nad rzeczą, czy ją zachować, czy nie, i podejmujecie decyzję, że ta rzecz z Wami zostaje, to żeby podjąć też decyzję, gdzie ona w późniejszym czasie będzie się znajdować, żeby każda rzecz, którą zostawiacie, miała swoje miejsce. Bo niestety prawda jest taka, że bałagan to są zazwyczaj rzeczy, które leżą byle gdzie, które nie mają swojego jakiegoś konkretnego miejsca, albo też bałagan jest wtedy, kiedy mamy danych rzeczy za dużo, czyli decydujemy się, że przechowujemy jakieś tam rzeczy gdzie na przykład? Na blacie w kuchni. O, to jest dobry przykład. Na blacie w kuchni. I niby każda rzecz, która na tym blacie się znajduje, to jest rzecz, która tam właśnie powinna być. Natomiast jest tych rzeczy za dużo i nie macie miejsca, gdzie gotować, albo się denerwujecie, bo żeby się dostać, nie wiem, do ekspresu, do kawy, to musicie coś tam przesuwać, albo do tostera na przykład musicie poprzesuwać jakieś inne rzeczy. No i właśnie, okazuje się, że tych rzeczy w danym miejscu jest za dużo, więc zastanówcie się, może da się zmienić ich miejsce, może macie gdzieś miejsce w jakiejś szafce, w jakiejś szufladzie, gdzie te rzeczy, które są na blacie, można schować. Dzięki temu one zyskają nowe miejsce, odgracicie sobie swój blat czy jakąkolwiek inną przestrzeń, a te pozostałe zyskają nowe miejsce, do którego będzie Wam może też łatwiej się dostać. Więc myślę, że dobrze jest, kiedy każda rzecz ma swoje miejsce. I też bardzo ważna zasada, jak już posprzątacie, i o tym już powtarzałam Wam wielokrotnie na tym kanale, żeby wyrobić sobie nawyk odkładania rzeczy na miejsce. Jeżeli bierzecie jakąś rzecz i korzystacie z niej, a potem odkładacie byle gdzie, no to sorry, nawet jeżeli będziecie mieć mało rzeczy, to i tak bałagan się będzie tworzyć. Natomiast jeżeli odłożycie tą rzecz na miejsce, gdzie powinna być, to po pierwsze nie będzie bałaganu, a po drugie zawsze tą rzecz znowu znajdziecie, jeżeli będziecie jej ponownie potrzebować. No, więc to by było na tyle. Taka moja prosta metoda właśnie małych kroczków. Oczywiście metod sprzątania, tak jak wspomniałam wcześniej, jest bardzo dużo. Ja opowiadam Wam o tym, co się u mnie sprawdziło, co ja najbardziej polecam, bo sprzątanie też, odgracanie przestrzeni to nie musi być katorga, to nie musi być też coś, co nagle ma wywalić wasze życie do góry nogami, nagle macie się stać super minimalistami, mieć nie wiadomo jak mało rzeczy. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście potrafili się rozeznać w przestrzeni i w rzeczach, które macie, żebyście używali tego, czego rzeczywiście potrzebujecie, żebyście się nie zagracali, bo im bardziej zagracone mieszkanie, tym wy jesteście bardziej zdenerwowani, sfrustrowani, jest więcej do sprzątania, jest mniej czasu. Zresztą wy o tym bardzo dobrze wiecie, jeżeli oglądacie moje filmy regularnie. Więc proces odgracania może być, może nie powiedziałabym przyjemny, bo napotkacie też różne nieprzyjemne uczucia. Też taki film kiedyś nagrałam, jak pozbyć się, jak poradzić sobie z problemami przy odgracaniu i też planuję nagrać jakby kontynuację, bo jeszcze dużo rzeczy wpadło mi do głowy, więc na pewno też za jakiś czas taki film się pojawi, bo to nie jest tak, że nagle będziecie każdą rzecz brać do ręki i będziecie od razu wiedzieć, czy ona z Wami zostaje, czy też nie. Mogą się pojawiać różne uczucia, różne rzeczy mogą Was dotknąć, o których wcześniej nawet byście nie pomyśleli, więc myślę, że taki odcinek może Wam się przydać, więc się za niedługo pojawi. Natomiast nie oszukujmy się, to też nie jest coś takiego, że mając nawet bardzo dużo rzeczy, nie da się tego ogarnąć, bo da się, tylko właśnie trzeba znaleźć odpowiednią metodę dla siebie. Dajcie znać, jak Wy sprzątaliście, odgracaliście swoje mieszkanie, czy macie już rzeczywiście to, czego potrzebujecie, czy dalej macie takie rzeczy, których nie do końca, wiecie, z których nie do końca jesteście zadowoleni, że z Wami są, może nie potraficie sobie poradzić z ich wyrzuceniem. Jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przydał. Jeśli tak, dajcie kciuki do góry. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, ściskam, buziaki, pa pa.